Jedno z najczęściej zadawanych pytań: serwis ręczny czy maszynowy? Cześć, tu Tomek Kurdziel, magazyn Snow and More, N T N Snow and More oczywiście. E, witam Was po raz kolejny w kolejnym naszym odcinku e, na temat różnych problemów narciarskich. Pytanie, które prawdopodobnie jest na drugim miejscu ze wszystkich zadawanych pytań, bo najczęściej zadawanym pytaniem jest: droga redakcja, jakie narty mam kupić? Więc e, drugim zadawanym e, pod względem częstotliwości zadawanym pytaniem jest, czy serwisować narty maszynowo, czy ręcznie. Jak widać, problem jest dość poważny. Natomiast tutaj odpowiedź jest stosunkowo prosta na to pytanie, a mianowicie w dzisiejszych czasach wielkiej precyzji obróbki nart i wielkiej precyzji jeżdżenia na nartach taliowanych, szczególnie przez ludzi, którzy jeżdżą sportowo, bez dobrego serwisu maszynowego nie ma dobrego serwisu ręcznego. Czyli jeżeli chcemy osiągnąć naprawdę optymalny wynik, to znaczy chcemy mieć narty przygotowane naprawdę doskonale, musimy połączyć te dwa serwisy w jedną, w jedną całość. Mówimy tutaj oczywiście o ludziach, którzy jeżdżą sportowo. Natomiast dla osób, które jeżdżą rekreacyjnie, myślę, że dobry serwis maszynowy załatwia e, wszelkie e, problemy. To znaczy, e, oczywiście, nadal to podkreślam, mówiłem o tym, pisałem o tym wielokrotnie, ale nadal to podkreślam teraz na naszym kanale e, YouTube'owym, że nie wierzę, żeby ktoś mógł dobrze przygotować narty, kto sam na nartach nie jeździ przynajmniej w sposób średni. Dlatego, że jeżeli zadajemy takiej osobie pewne zadania do wykonania na temat e, kąta e, zakrawędzia, znaczy kąta, e, pod jakimi e, naostrzone są krawędzie, czy stopnia tuningu e, krawędzi od spodu, to osoba, która sama na nartach nie jeździ, tak de facto nie bardzo wie, o czym mówimy i tak de facto nie bardzo czuje, jaki ma to wpływ na narty. To samo dotyczy ewentualnego e, tuningowania krawędzi, bo nie chcę nazwać tego tępieniem krawędzi za pomocą y, gumy szlifierskiej czy pilnika diamentowego, bo i takie y, procedury są stosowane. To też trzeba wiedzieć, w jakim stopniu należy to zrobić i dla kogo i jak, a możemy to wiedzieć tylko i wyłącznie na podstawie naszego doświadczenia. A więc, jeżeli wybieramy serwis maszynowy, to wybierzcie serwis, gdzie wiecie, że właściciele tego serwisu, serwisanci w tym serwisie sami jeżdżą na nartach i wiedzą, o czym mówią. Bo to jest bardzo, bardzo istotne. Jest takich serwisów, czy to w Warszawie, czy, czy w całej Polsce, całe mnóstwo. Naprawdę w niektórych z nich pracują ludzie, którzy są znakomitymi narciarzami i oni wtedy nie tylko będą wiedzieli, o czym wy mówicie, ale będą również potrafili dobrze doradzić. Na przykład jeżeli przyjdziecie do serwisu i powiecie, słuchajcie, słuchaj drogi serwisancie, moje narty wydawały się, jakie kupiłem, były świetne. Teraz, kiedy na nich jeździłem drugi czy trzeci raz po serwisie wykonanym w innym serwisie, gdzieś tam w Alpach, w Austrii, te narty stały się wołowate, nie chcą szybko, nie chcą szybko przechodzić z krawędzi na krawędź. Być może jest na przykład zbyt delikatny tuning, być może na krawędzi pozostał drut, być może krawędź jest poszarpana, dlatego że dysk do obróbki, do obróbki krawędzi nie był nowy, nie był e, odpowiedniej e, gramatury, czy coś w tym rodzaju. A więc dla większości osób dobry serwis mechaniczny, w którym pracują ludzie, którzy znają się na, swoich, w, na swoim fachu, którzy wiedzą, o czym mówimy, jest w zupełności wystarczający. Natomiast nawet te osoby, które oddają regularnie narty do serwisu mechanicznego, kiedy przejadą się raz na nartach zrobionych, a w zasadzie poprawionych ręcznie po serwisie mechanicznym, nagle odkrywają zupełnie nowy świat. Dlaczego się tak dzieje? Otóż serwis ręczny polega głównie na tym, na precyzji wykonania krawędzi, to znaczy kąta, pod którymi ta krawędź jest obrobiona. Ręcznie możemy wykonać naprawdę bardzo precyzyjnie, zresztą przy współczesnych maszynach też. Natomiast e, następnie za pomocą drobnych pilników, pilników diamentowych, e, czy na przykład e, czegoś takiego jak to się nazywa Arkansas Stone, możemy te krawędzie wygładzić w stopniu takim, czego maszyna nie potrafi. To znaczy, gładzimy krawędzie tak, żeby były one przypominały w pewien sposób skalpel. Skalpel jest nie tylko ostry, ale jest również bardzo gładki i daje czyste cięcie. Jeżeli będziemy mieli krawędzie, które powodują czyste cięcie po śniegu, to jazda na takich nartach jest zupełnie inna. W takie, takie, wtedy takie narty stają się znacznie bardziej harmonijne. Wydaje nam się, że jeździmy dosłownie jak po, przykładowy, po przysłowiowym maśle. Oczywiście, żeby wykonać dobry serwis ręczny, tutaj już nie ma odwołania. Osoba, która robi serwis ręczny, musi sama jeździć na nartach, dlatego że narty również ręcznie można, jeżeli ktoś nie ma o tym pojęcia, można bardzo łatwo zepsuć. Kolejną sprawą przemawiającą za serwisem kombinowanym, to znaczy ręcznym i mechanicznym, jest zakładanie struktury na ślizgi. Jak wiemy, narty przed wykonaniem krawędzi, przed przygotowaniem krawędzi musimy najpierw splanować, czyli najpierw przygotowujemy narty na taśmie papierowej, wyrównujemy ślizgi, następnie na kamieniu zakładamy bazową strukturę, następnie na nią zostaje naniesiona struktura na innym kamieniu albo na tym samym inaczej naciętym zostaje e, położona ta struktura e, właściwa, która też, jeżeli ktoś jeździ bardzo często, warto taką strukturę zmienić w zależności od e, sezonu. To znaczy, generalnie zakładamy drobne struktury na początku sezonu. Wtedy, kiedy przewidujemy, że będziemy na tych takich strukturach jeździli, kiedy jest zimno. W listopadzie zaczyna się robić zimno, temperatury spadają bardzo poważnie, poniżej zera, w grudniu, w styczniu, w lutym. Zwykle jeździmy w bardzo niskich temperaturach. Od początku marca do końca sezonu jeździmy po śniegu, który jest znacznie cieplejszy, w który zawiera znacznie więcej wody i wtedy również potrzebujemy głębszej struktury, która będzie lepiej tę wodę odprowadzać. No więc moja odpowiedź na pytanie, czy posługiwać się, czy oddawać narty do serwisu maszynowego czy ręcznego, jest następująca. Do serwisu, który potrafi wykonać jedną i drugą pracę. To znaczy dysponuje odpowiednimi, precyzyjnymi maszynami do splanowania nart, do założenia odpowiednich struktur, ale w którym pracują ludzie, którzy również są na tyle sprawni manualnie i na tyle dobrymi narciarzami, że będą potrafili, jeżeli macie takie życzenie, poprawić krawędzie, wygładzić krawędzie ręcznie za pomocą pilników ręcznych, za pomocą e, ostrzałek ręcznych, tak żebyście mieli naprawdę wielką przyjemność z jazdy. Co do serwisu ręcznego, warto raz spróbować, a potem sami ocenicie, czy warto jest w ten dodatkowy serwis, ponad serwis maszynowy, inwestować swoje pieniądze. Jeśli spodobało Wam się to, co mówię, polubcie nas na Facebooku, na przykład klikając w ikonę dzwoneczka, która, którą widzicie w prawym dolnym, bodajże, nie jestem taki świetny, w, w, świetnym youtuberem, w prawym dolnym rogu, tak żeby dostawać powiadomienia o kolejnych naszych produkcjach. Jeżeli chcielibyście porozmawiać na jakiś temat, który szczególnie Was nurtuje, zostawcie pytanie, zostawcie ten problem w komentarzach pod tym filmem.